Hejo. <laughs> Olga siodła Lakiego. Ja mam przygotowanego do lonżowania lemona. Stoi jak osioł. Tam jest gdzieś Martyna. O, no. I idę pomóc tej. No, ogólnie to dziewczyny będą jeździć na Lakim, a ja spróbuję popracować z tym wariatem.
Jak to się robi? O. Hej! Właśnie jesteśmy po jeździe i wstępujemy sobie z Martyną. Kurde, to coś widać? Oj, wstępujemy sobie z Martyną i Lakusiem. Ogólnie, oj, jeździłam dzisiaj na Lakusiu, a Martyna była moją instruktorką. No. I on był tak cudowny. Można było na nim, normalnie sobie na nim kusowałam kółka, nie przyspieszał, szedł równym tempem i jeszcze ćwiczyłam na nim półsiad i kus ćwiczebny. I nawet mogłam stać w strzemionach na nim, więc byłam bardzo zdziwiona. Ale był przecudowny i stępował też, w ogóle się niczego nie bał i szedł bardzo chętnie. Ale się troszkę zmęczył. I też dzisiaj na początku skakał. Co ty łazisz za mną? Skakał i troszkę się zmęczył i zobaczcie, jak się wypocił. Patrz, patrzcie, tu siodło można zobaczyć. Nie wiem, czy widać. No. I tak sobie stępujemy. Zobaczcie, jak on jest spocony. Popręg i siodło mu widać całe. Tylko czapraka mu nie widać. No i teraz sobie z nim stępujemy, bo miał dzisiaj bardzo porządny trening. O, tu jest sobie Lemon. Tam są inne reszta koników i sobie stępujemy. A Nikola jest tam. I Nikola jest tam, no. Więc my przejęłyśmy vloga. Patrzcie, patrzcie! Szybko, szybko, szybko. Mamy chrupki, mamy chrupki. Szybko, szybko. Mamy chrupki. Mamy dobre chrupki. Mamy chrupki. Mamy wodę. Ale ja. Dobre chrupki. Ogólnie uciekliśmy przed Nikolą. Nawet nie wie, że je otworzyliśmy. Smakowałam. One poszły tam. Idziemy do nich. Gdzie? Patrzcie, co tu się dzieje, widzowie. Widzowie, patrzcie. Patrzcie, widzowie. Nie widać tej potęgi tu. Ło, patrzcie, jak się za nim kurzy. To jest szybkość. Widzowie. Mamy tu... Co?
Au! <laughs> Okej, my już właśnie mamy siodło w ręku. I Martyna idzie. I idziemy odłożyć sprzęt.
Albo się nie znajdzie taki ten, te starsze drzewa, albo znaleźć taki fajny bal na środku tego pastwiska.
Okej. Pomóż mi. Weź siodło. Okej, tutaj.
Z taką tarką, nie tarką, nie wiem, jak to nazwać.
Nie, zostaw.
Tutaj na ten, nie? I przykryj tym czaprakiem, co jest. Taki bal, nie bal, taki z tarką, nie?
Okej, właśnie idziemy tutaj z Martyną i odkładamy rzeczy do auta. Oczywiście nie pokażę wam tego auta, bo co was to, że tak powiem. Okej, bagażnik jest otwarty, to otwieramy. Kurczę, ja mam zawsze problem z tym autem. Okej, i wkładamy wszystko do środka.
Wróciłam jej.
Tak. <laughs>
Będziemy.
Europejska Fundusz Rolniczy Europa?